I bądźmy gotowi, aby przyjąć tą pomoc. Ona do nas przychodzi, bo jesteśmy jej warci. Wszechświat w ten sposób nam pomaga. Nawet jeżeli ktoś ci coś zaoferuje, to nie odmawiaj, weź to, weź to, bo to przychodzi do ciebie, bo na to zasługujesz, bo tego potrzebujesz i bo jesteś ważny, jesteś ważna, jesteś tego warty, jesteś tego warta. Także dziękujmy dzisiaj wszystkim duszom, a w szczególności dzisiaj w tym filmiku, kiedykolwiek go oglądasz, tym duszom wspomagającym dziękujemy za pomoc i dziękujmy, że my możemy także być duszą wspomagającą dla innych. Czuję, że moja dusza się cieszy, że przekazałem Wam w tym filmie to przesłanie. Napisz w komentarzu, co o tym myślisz, może miałaś jakieś super doświadczenie. Jak zwykle zapraszam do sesji indywidualnych. Dziękuję i do następnego razu.